Tam jest o ten jest drech. Uuu. No, no, palą się, palą się.
Dresy moje ukochane, ja zakładam was nad ranem.
Dres. Mam dres.
Mam trzy paski na ramionach, każda laska jest już moja.
Dres. Mam dres.
Idę w miasto w moich dresach, zrobię dym w delikatesach.
Dres. Mam dres.
To jest piękne.
Ten, kto nosi Adidasa, to jest facet pierwsza klasa.
Dres. Mam dres.
Moi kumple to kibole, każdy bawi się baseballem.
Dres. Mam dres.
Siemka. Witam, witam.
Witam, witam. Co nam powiesz?
Co?
Co nam powiesz?
Zajebiste były fajerwerki i mamy wygrać.
Zajebiste fajerwerki. Kandy, to był, to był, to...
Ręka! Ręka, kurwa, Eryka!
Kurwa, za blisko.
Jerk it out. When you jerk it out. Shut up, hush your mouth.
Dajesz, dajesz, zapierniczaj, zapierniczaj, kurwa!
No, I can't hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. I bite off anything that I can chew. I'm chasing cars up and down the avenue, but that's okay. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun. You
O, brama musi być.
Jest!
Kurwa, no i dobrze! Świetnie, kurwa, to dawaj.
Jest! Pawlak, cieszynka! Pawlak, gdzie jest cieszynka? Pięknie.
Tak robi Orest Lenczyk.
Publiczność.
Ciopan, jak tam opinia?
Zajebiście.
Bereda, jaka opinia?
Może być.
Może być. Co sądzisz?
Co się stało?
Ile? Co się stało? Co sądzisz o meczu?
trzy dwa dla nas.
Nie no, ogólnie to jest dobrze, bo wygrywamy.
Ej no, ej no.
Dawaj! Jest! Jak łatwo przeżywa. Co tam masz na koszuleczce? Posiadacz tej koszuli jest uznanym lekarzem. Połóż się wygodnie na plecach i rób wszystko, co ten miły doktor ci powie.
Ej, czekaj, czekaj, pozwól. Zapraszam dziewczyny. Mój gabinet jest zawsze otwarty.
A chłopców już nie. Nie chcesz?
Nie, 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 nie. Dobrze!
Dla naszych? Tak!
Miły chrzest bojowy.
Nie! Maldini,
dawaj, dawaj.
Co ty chcesz zrobić?
No, teraz zrobimy tak, że każdy zawodnik po kielichu musi zaliczyć jeden debiut na pierdolonym na boisku.
O, siema.
Co?
I oczywiście ja muszę być pierwszy.
A to... Bierzesz wódeczkę?
Wiem, wiem, słyszałem, że nasze ziomki wygrywają.
Tak.
Chrzest bojowy, Chrzest bojowy.
po lekach.
Ej, słuchajcie. Nowa tradycja po kielichu. Zawodnik po kielichu.
Ma, ale nie ma kielicha.
Dawaj, ale taki łyk, taki wiesz, za, za Legii zdrowie, za zdrowie
A, a, to, to, to,
To jest jego kielich.
Julka, za wszystko, kurwa.
To jest jeden duży.
Dawaj.
To jest jeden duży kielich.
Pokaż jak, jak pije F C, dawaj.
Przy-
Jak pije.
No właśnie, jak nasza drużyna gra?
Jak pije. Dawaj. Jak pije F C. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, Jasiu, jeszcze dwa łyki i wchodzisz. Mati!
Mati!
Mateusz! Szykuj się pomału.
Ale to...
Nie no kurwa.
<laughs> Teraz się ogarnął.
Mati, chodź, Mateusz. Nie. Mateusz, chodź, chodzisz.
Po...
Dawaj.
Nasz, nasz pierwszy zawodnik, nasz pierwszy zawodnik po... Po kielichu. Pierwszy zawodnik po kielichu wszedł na, na boisko.
Graj, graj,
Nie musi być na je... <laughs>
Dobrze! To ty to powstrzymałeś, to
Dobrze!
Kurwa! To Komorowski gorzej strzela!
Maldini!
Maldini się cieszy.
Maldini! Maldini, cieszynka! Maldiniak, cieszynka!
Stop me up and watch me go. I'll be running circles around you sooner than you know. A little off center and I'm out of tune. Just kicking this can along the avenue, but I'm alright. 'Cause it's easy once you know how it's done. You can't stop now, it's already begun.
Mateusz, musisz się przedstawić. Bo jesteś na, jesteś, jesteś na meczu, więc musisz, jesteś naszym kibicem, więc musisz coś powiedzieć sobie.
A jaki to zespół gra?
F C po kielichu z Esportiwą.
F C po kielichu! My im kibicujemy?
Tak, tak.
F C po kielichu! Dobrze?
Dobrze, świetnie.
No one can hear nothing 'cause I got my head up in the clouds. I bite off anything that I can chew. I'm chasing cars up
Pokaż, pokaż zwycięzców tego meczu, Pawlak. Pokaż się. Pokaż swoją piękną twarz. Pięknie.
Dwa gole, Ciopan, Ciopan ile?
Dwa gole, piękne.
Jeden czy dwa?
Jeden chyba. Mateusz, nasz wierny kibic. Nasz <laughs> wierny kibic.
Dwie, dwie.
Powie, powiedz coś o tym meczu, Waler. Waler, powiedz coś o meczu. Waler, coś o meczu.
Było brutalnie, była gra, to nie balet, kurwa, to nie szachy.
Dobrze, dziękujemy. Ciopan, powiedz coś o meczu. Nasz strzelcu jeden czy dwóch?
Zajebiście było.
Jednej.
Jednego.
I cieszynki pięknej. Co powie coś?
Bo zajebiście, bo w jiu-jitsu rozjebaliśmy ich, kurwa.
Było w Budzicy, było zajebiście.
I nie mogę się doczekać na rewanż. Rewanżu się mogę doczekać.
Co powiesz o meczu, Krzysiu? Nasz strzelcu ilu bramek? Jednej?
Osiem sześć, nie, dwie chyba strzeliłem.
Dwie. Co powiesz o tym meczu? Był ciężki, była walka, były zamieszki.
Nie, no nie było więcej z pięć.
Większej spić nie było, ale wygraliśmy i to, to jest najważniejsze. Powiedz coś szybko. Ale nie, powiedz coś szybko. My z...
dziewięć sześć, wspaniały wynik.
Została minuta.
To wszystko zasługa.
dziewięć sześć, wspaniały wynik.
Kosior, dobra, to Kosior.
Co powiesz? Co powiesz?
No, dziewięć sześć, dobry wynik, dwa gole.
Krzysiu, co powiesz? Brak mi słów. Arci?
Piękny pierwszy gol.
Najważniejszy komentarz. Ostatni, jeden, jeden z ostatnich.
Ostatni?
Tak, szybko!
Zajebiście!
Zajebiście, pięknie. Powiedz coś szybko. Sorry.
Co mam powiedzieć?
Nie, ciebie nie nagrywam, spoko.
Dobra, uwaga, wygraliśmy mecz bardzo pięknie.
Bereda, co powiesz o meczu?
To był dobry komentarz. Szybko, są mi kilkanaście sekund!
Tu, chodź tu. Chodź tu, Ciopan, chodź, chodź.
Odejdź, Maldini!
Po lewej.
Z boiska zejdź, no!
Tego rób zdjęcie.
Szybko, Sajgo, rób zdjęcie.
Dawaj jeszcze jedno!
Kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Kto wygrał? Kielichy!